Witajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać opuszczony ośrodek wypoczynkowy, dom wczasowy. Na początku chciałem Wam pokazać tutaj przykładowo jeden z pokoi gościnnych. Jak widzicie, łóżek już nie ma. Meble jeszcze jakieś zostały. Tych pokoi tutaj jest kilka, nie będziemy do nich wchodzić, bo prawie wszystkie wyglądają tak samo. Skupimy się dzisiaj na ciekawszych tutaj rzeczach. Na początku korytarz na piętrze, bo znajdujemy się chwilowo na pięterku. Tu mamy słynną grę. Każdy z Was powinien, jak nie grać, to chociaż kojarzyć. Tutaj mamy salę konferencyjno-restauracyjną. Zobaczcie, barek, kominek, mebelki, krzesełka, stół do ping-ponga. Mogę Was pozdrowić wszystkich. O, kciuk, pozdróweczki. Teraz zejdziemy sobie na dół. Pokażę Wam też jakieś tam pokoje, recepcję, główne wejście do obiektu. Dobra, jesteśmy na parterze. Zobaczcie. Recepcja, wyjście, toalety ogólne dla wszystkich, sala z bilardem. Tutaj mamy również pokoje. Czekajcie sekundkę, muszę włączyć światełko, lampę. Mamy pokoje również gościnne, trochę w niższym standardzie. I najciekawsze miejsce tutaj to centralka telefoniczna Lucenta. Pełno właśnie monitorów, telewizorów, safe, telewizory, cała szafa telewizorów. No i tu ciąg dalszy pokoi. Nie będziemy, przejdziemy tutaj restauracją w stronę sali balowej, restauracyjnej, tak jak zwał, tak zwał. Tu jeszcze takie szybkie spojrzenie na tą recepcję. Główne wejście do obiektu. Zobaczcie, sala restauracyjno-barowa. Zachowane jeszcze co mamy? Wentylatory.
Z lampami firany, a reszta już jest totalnie wykradziona, zniszczona. No i idziemy do kuchni. W kuchni mamy, tu przepraszam, jeszcze mamy troszeczkę sztućców. No i kuchnia. Pozostałość pieca, pozostałość kuchni parowej, piec do pizzy i nie tylko, po prostu mówiąc piekarnik i kuchnia. Tu mamy bardzo ciekawe mycie owoców i warzyw. Tutaj zbiorniki słynne tamatowskie, tatramatowskie, czechosłowackie. Później już Czechy. Tutaj mamy komorę chłodniczą potężne. Zaraz zobaczymy, czy to się otwiera. To się nie otwiera. Ciąg dalszy kuchni. Resztka zastawy stołowej, lodóweczki, zejście do piwnicy. Piwnicy nie zwiedzimy, zobaczcie, jest zalana do połowy swojej wysokości, czyli dajmy na to 1,5 metra. Przejdziemy do garaży. Mamy jakieś części zamienne, części naprawcze. Zobaczcie. Dywany, poduszki, ręczniki, koce, piec. I tutaj najciekawsza część, rowery. Znaczy rowerów było pełno, zostały skradzione rowery typu Wigry, resztki automatów. Zobaczcie, rowery całe. Wystarczy założyć łańcuch i można jeździć. Rowery, resztki mebli, automatów do gier, krzeseł. Teraz poczekajcie, jeszcze wyłączę lampę. Pokażę Wam tutaj resztkę z zewnątrz. Rzut oka na działeczkę. Jesteśmy od tyłu. Domki. No i budynki tutaj również z pokojami. Zobaczcie. Jest jeden budynek, drugi, trzeci. I tu jest ten budynek, w którym my się znajdowaliśmy. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę lub komentarz. Trzymajcie się, cześć.